Wracamy do audycji Prosto z Kadru. Przypominamy, że dzisiaj komiksowa Warszawa, więc wszystkich zainteresowanych serdecznie zapraszamy. Impreza jeszcze trwa dzisiaj i jutro, a my przechodzimy do pierwszych komiksów, które przygotowaliśmy dla Was. Na dobry początek, na takie rozruszanie, o ile faktycznie teraz nie biegacie, tak jak wcześniej mówiliśmy na początku audycji, jest drugi tom komiksu Rani od wydawnictwa komiksowego. Rani, Rozbójniczka, komiks autorstwa Jeana Van Hamma i Alcante, tak te nazwiska francuskie mi ciężko wchodzą. Tobie chyba, Filip, też, co?
Mhm.
Ale to by było ciekawe, jakby na przykład Francuzi albo Amerykanie mieliby czytać
Polskie.
polskie nazwiska przy komiksach. No to by się też nagimnastykowali pewnie czasem, co?
No widać, że scenarzystą jest Van Hamme, którego kojarzymy z serii Thorgal, serii 13, o kurczę, z wielu komiksów tak naprawdę.
Tak. Czyli tak. I widzisz, i tu jest taki problem, bo widząc nazwisko tego autora na tym komiksie, spodziewasz się czegoś, no, co najmniej dobrego, coś, co przemyślanego.
Przemyślanego.
Rani może i jest przemyślanym komiksem, bo tutaj widać, że wszystko było, że no, tak podejrzewam, jest zaplanowane od początku do końca, ponieważ tutaj w każdym tomie dzieją się konkretne rzeczy, które jakby popychają wszystko do przodu. Ale mimo to niestety ten komiks no, nie wywarł na mnie zbyt pozytywnego wrażenia. Przy pierwszym tomie mówiłem, że fabuła czasem pędzi jak szalona, że w sumie jest taki nierówny poziom, jeśli chodzi o sam scenariusz. Nie podobał mi się taki bardzo chamsko wciskany erotyk między stronami, bo no wiadomo, rozumiem, jest jakaś konwencja obrana tutaj, to są tutaj konkretni autorzy, jeśli możemy się spodziewać pewnych rzeczy po nich, ale no jakby sceny erotyczne albo ilustracje takie, znaczy sceny, bo tutaj zarówno mam na myśli, kiedy rzeczywiście coś się dzieje, jest jakiś akt, albo po prostu osoba jest pokazana przez chwilę nago, no to jest po prostu jakiś pojedynczy kadr. No można to wpląść mniej lub bardziej naturalnie, mniej lub bardziej chamsko. No jakby zachowując też pewną konwencję, oczywiście można ją, że tak powiem, łyknąć, no ale czasem te wtrącenia są no niestety bardziej głupie niż no nie wiem, przyjemne dla oka. No i właśnie drugi tom moim zdaniem powiela błędy pierwszego, przy czym no jest dla mnie troszeczkę lepszy, ponieważ no rzeczywiście zaczynają się dziać tutaj ciekawe rzeczy. Pierwszy tom nas zostawił w takiej sytuacji, gdzie nasza główna bohaterka Joanna de Valcourt zostaje skazana za swoje czyny na śmierć. I drugi tom otwiera scena, kiedy jest przewożona z innym więźniem na właśnie swój, jakby swoją egzekucję. No i Ktoś ich uwalnia, znaczy to tak troszeczkę przeskakuje, ale podczas tej podróży oni się uwalniają, tak mówiąc bardzo skrótowo i jak najmniej zdradzając tej szczegółów fabularnych. W ten sposób poznajemy nowych bohaterów. Nasza główna bohaterka poznaje grupkę postaci, która również się tutaj sprzeciwia naszym złoczyńcom, że tak to określę, tego komiksu. Tutaj tylko przypomnę, mamy taki konflikt polityczno-historyczny, gdzie mamy szpiegów i tak dalej. Tutaj przede wszystkim właśnie się to wiąże z tym, że nasza główna bohaterka została oskarżona o współpracę ze szpiegiem angielskim, który miałby tutaj doprowadzić do upadku kraju od naszej bohaterki. No ale ona ucieka. No i mamy jakby dalsze jakby konsekwencje tego. Poznaje właśnie nowe postaci, które jej pomagają. Poznaje, jakby próbuje się wdrożyć do grupy, do której trafia. No i właśnie do tego momentu wszystko mi pasowało fajnie. Coś się zaczyna dziać, świat zostaje rozbudowany, poznajemy nowe jakby powoli elementy tej całej układanki, która jest tutaj szykowana przez scenarzystę. Ale potem się wszystko wszystko się psuje moim zdaniem, ponieważ wpadamy w jakieś sztampowe rozwiązania. Ja miałem wrażenie, że gdzieś już to widziałem 1000 razy. Jakby zwroty akcji w ogóle na mnie nie robiły żadnego wrażenia. I okej, no fabuła nie powinna się bronić tylko zwrotami akcji, ale kiedy cała reszta jakby kuleje, no to ciężko znaleźć tutaj jakieś pozytywy. No i też wspomniałem o tym, że ta seria się charakteryzuje takimi chamsko wciskanymi erotykami. No i tutaj też, no fajnie, no rzeczywiście, no pojawiają się tutaj takie sceny i mogą być wplecione albo fajnie, w miarę naturalnie, albo po prostu przewracasz kartkę i się zastanawiasz, czemu właściwie do tego doszło, czemu nagle z tym, że tak powiem, scenarzysta wyskoczył. No mnie to średnio w tej chwili pasuje i jakby totalnie niszczy równowagę, jeśli chodzi o popchanie fabuły do przodu, czy poznawanie danych postaci. Praktycznie nic to konkretnego nie wnosi. To, co mogę powiedzieć, to to, że na pewno dalej rysunki są dla mnie całkiem fajne. Tutaj już jest, zdaje się, że wspominałem o tym, omawiając pierwszy tom, że czasem tam coś nie pasowało mi z twarzami bohaterów. Tutaj już jakby nie zauważam tego problemu, aczkolwiek no jest tutaj duża dbałość o detale i szczegóły, ale na przykład w poprzednim tomie jedna z postaci została bardzo ciężko ranna w twarz, została pocięta ostrym narzędziem przez no dosyć duży, że tak powiem, kawałek twarzy, a w tym komiksie w ogóle nie widać blizny po tym ataku. Spodziewałem się, że właśnie jedna z tych naszych złych postaci będzie miała widoczny ten ślad, chociaż widzę, że to chyba kwestia kadrów, bo na niektórych rzeczywiście coś tu widać, ale właśnie na większości z nich w ogóle nic nie zauważyłem i twarz była nadal gładka. Nie wiem, czy to kwestia jakby cieniowania, czy jakby nakładania tuszu tutaj na ten komiks, ale jest to zauważalny brak dla mnie. No i
Czyli komiks Rani, oczu nie rani, ale nie wyróżnia się na tle innych komiksów.
<laughs> nie, moim zdaniem nie. To jest, powoli się dla mnie robi z tego komiksu zmarnowany potencjał, ponieważ jest to komiks z główną bohaterką w roli głównej. Coś takiej, właśnie mamy taką awanturniczkę, która sobie radzi, dostaje w kość, a mimo to ona się nie poddaje i wstaje dalej i robi swoje. Ale no nie jestem do końca przekonany do tego sposobu, w jakim scenarzysta serwuje nam te wszystkie wydarzenia. No, jedyne co mogę powiedzieć to to, że liczę, że może w dalszych tomach jakby ta struktura się polepszy, że scenariusz będzie na bardziej <laughs> przeze mnie, że tak powiem, osobiście akceptowalnym poziomie, żeby to było na zasadzie, że jednak czuję przyjemność z tego, co czytam, a nie, że przewracam kartki dla przewracania kartek i oglądania na przykład tylko rysunków, no bo jednak coś w tym scenariuszu jest, scenarzysta chce nam coś pokazać, tak, więc chciałbym to zobaczyć, a póki co jedyne co widzę to no, średnie czytadło ze zmarnowanym potencjałem.
Mhm.
Więc jedyne co mi pozostaje powiedzieć to jeśli podobał się wam pierwszy tom, drugi was z pewnością zachwyci. Jeśli pierwszy sprawiał wątpliwości, to nie jestem do końca przekonany, czy powinniście sięgać po drugi, aczkolwiek powtórzę tutaj rzecz, którą zawsze mówię, zawsze warto sprawdzić samemu. Mnie osobiście drugi tom niespecjalnie podszedł, chociaż miał lepsze przebłyski niż pierwszy, ale może wam ta konwencja przypadnie do gustu w pełni.
Także zapraszamy do wydawnictwa komiksowego.